Na rok dwa tysiące dwudziesty średni, średnie zużycie energii brutto zaplanowaliśmy jako cel O Z E piętnaście procent i te dane będą znane dopiero pod koniec roku bieżącego, czyli listopad, prawdopodobnie nawet grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wszyscy, którzy spekulują, którzy mówią, że osiągniemy, nie osiągniemy, tak naprawdę opierają się tylko na jakiejś swojej wyobraźni i domysłach, bo po prostu z całego roku musimy zebrać dane dotyczące wytworzenia i konsumpcji energii z ubiegłego roku i tak jest każdego roku w stosunku do poprzedniego, więc dopiero końcówka listopada, najprawdopodobniej grudzień, będziemy mogli mm, autorytatywnie, uczciwie, obiektywnie odpowiedzieć na to pytanie. Ja muszę powiedzieć, że jestem umiarkowanym optymistą, dlatego że do tej pory też w niektórych sektorach gospodarki ten cel O Z E nie był badany, chociażby zużycie biomasy dla celów w gospodarstw domowych, dla celów ogrzewnictwa indywidualnego. Do tej pory w Polsce nie badaliśmy tego segmentu rynku. W tej chwili jest to również brane pod uwagę i kto wie, jest szansa na to, aby ten poziom piętnastu procent osiągnąć. Ale tak jak powiedziałem, na to pytanie odpowiemy pod koniec roku.